Osobiście nie znam. Ale skórę znam.
A tego Bigona?
Pierdolisz, że zna skórę.
To znaczy? Pole jachu.
On zna skórę, chłopie.
Kurwa, znasz tego?
Tylko chłopaczek ma skórę.
No i chuj. Nie no, no respekt chuj.
Jeszcze Elvisa zna.
Nie znam Elvisa, tylko skórę znam.
Ale nie osobiście.
Skórę zna, chłopie, osobiście, rozumiesz to?
No, a kiedyś...
Skinheada, nie?
W dziewięćdziesiątych latach, pamiętasz, taki mega skinhead.
A, o to chodź.
No. Kurwa, ale wtedy to przecież to...
Główka zachodzi mu.
Mega kurwa skinhead w dziewięćdziesiątych latach.
Kurwiony.
Mega kozak, chłopie.
Stary, on Polską dowodził, jak Geremek rządzi. Jo, jo. Nie no, kurwa.
I to masz rację.
Ty, Ziomek, ale tego, czachę znasz jeszcze?
No. To skóra zapierdala.
Ty, a czachę?
Tak.
Ty, Ziomek, czachę.
Z alejki.
No.
Trzeciej alei. Tarczę znasz?
Co?
Tarcza.
Nie no, czacha, krzywa, nie znam nas.
Ale tarcza znasz?
Nie.
Nie ma.
A co, tarcza też kozak jakiś? Twój kozak? Większy od ciebie?
To jest mój ziomek.
Aha.
Tarczą. Znacie takiego łeb.
A, a skóra to taka ten, to już się tak z nim nie zna.
No skórą też nie znam takiego, o takiego łeba.
Kurwa, skóra jest twój kozak. Opowiedz, opowiedz nam coś o nim. No, skórze.
To jest chłopak D B.
No dobra, tyle wiemy, ale coś taką akcję, kurwa, jakąś z nim wspólną.
Skóra jest nerwowy.
Ty, góra jest przejebany koleś, kurwa, zresztą odjebał. Chłopa jak zaczął na...
Nerwowy kurwa koleś.
Jak zaczął chłopa napierdalać raz.
Że jakbyś tak powiedział mu kurwa teraz, to by cię wziął kurwa na glebę, to się by cię kurwa kopał.
I ja to widziałem.
Jakby powiedział kurwa, kiedyś jak kurwa był kurwa skinhead. Skóra.
No, skóra, no gadamy o skórze, no to jest kozak twój.
To by cię kurwa glanował.
Glanował. Kurwa.
I on wtedy grano.
Bo on pierdolił kurwa.
Jak sorry grali i...
Ale...
Nie no, żarty żartami, ale nie chciałbym. No ale tak samo,
No, ja też nie chciałbym mieć do czynienia ze skórą.
Nie.
Ze skóra.
Pamiętam, poszedłem ze skórą, kupił mineralną, półtora litrowa.
No. Ej, na skóra Ej, to jest skóra glanował chłopów w dziewięćdziesiątym.
No.
Ej.
Taka to litrowa jest,
Kurwy,
Kurwa, już mi się...
półtora litrowa większa to.
on pierdolił, wyjebał kurwa.
Pół, półtora litrową mineralną wypierdolił w sklepie całą.
W sklepie.
W sklepie, nie pierdolił się.
Czy Krzysia? Krzysia zajebona.
Ta, no nie pierdol.
Znacie skórę?
Czym?
Ej, ej, który to jest skóra?
Ale, ej, ale co?
Kurwa. Ej, ale ten skinhead co w dziewięćdziesiątych tak kozaczył, nie?
No kurwa.
Wiesz który, nie?
Przejebano, nie?
Kurwa, stary z paki wyszedł, słyszałeś?
No.
Tak.
No.
Kurwa, on, on chłopów glanował podobno.
No. Granował.
Rektor gra.
Gra, gra, łapa gra.
Siema, Michał.